Oto tej szkoły pierwszy dzień jest. Czy pomyślnie zdamy test? Tylu uczniów z krain stu, przyjaźń każdy znajdzie tu.
Co za dzień, cieszę się, rośnie serce, nareszcie spełnia się sen. Mam siłę znów, tyle mądrych tu głów, zapowiada się piękny dziś dzień. Skupmy się, nie ma miejsca na błędy. Mamy cel, więc do pracy się brać. Spójrzcie, bo tu jest zasad zbiór. Wszystko ma dzisiaj nam grać.
Oto już pora, po dzwonku jest. Czy pomyślnie zdamy test? Nauczyciel z uczniem wraz wiedzy poświęcają czas.
Chwila, stój, nie rób tak, zła metoda. Nie wiem, czy wolno tak działać tu. Jeśli chwilę dasz, tak, tu na piśmie masz.
Przestań! Nie musisz lekcji psuć!
Skupmy się, nie ma miejsca na błędy. Mamy uczniom swą wiedzę tu dać. Ważny tu jest mych zasad zbiór, więc wszystko ma dzisiaj nam grać. Równania zabawy nie znajdę, o nie!
Uczniowie się nudzą, co zrobić, kto wie.
Szczerości jak uczyć, to wiedzieć mam skąd. Ja w tym gubię się już. Powie ktoś, gdzie jest błąd. Nasza szkoła męcząca jest. To za trudny dla nas test. Ciężka praca całe dnie. Niech te lekcje wreszcie skończą się. Mamy dosyć.
Nie ma miejsca na błędy, zabawy w tym brak. Co robię nie tak, staraj się, każdy misję z nas ma.
Niech te lekcje skończą się. Gdzieś robię błąd, to się wszystko skończy źle. Stres nas wielki zaraz zje.
Bo najważniejszy zasad zbiór jest.
Dłużej nie zniesiemy tego, nie.
Zupełnie nowa szkoła, wystarczy tylko chcieć.
I ufać sobie też.
Do tego radość mieć.
Połączy nas tu przyjaźń, mocna jak bijący dzwon.
To silna więź.
Więc podaj dłoń, kopyto nawet szpon.
Widzę gryfa tu w ogrodzie.
Hipogryfy są tu też. Do tej szkoły niech przychodzi każdy z krainy zwierz. No i jak co talent ma.
W chórze wszystko pięknie gra.
Odmieniec też się znajdzie.
On wygląda tak jak ja.
W tej szkole miejsce znajdzie każdy z nas. Tu każdy ma swój dom, nadchodzi zaufania czas. Zasada tylko jedna, uwierz w nią. O innych musisz dbać, oni wciąż z tobą są.
Nie cała wiedza płynie z ksiąg, przyznaję sama to. Zaufaj sercu, ono wie, że w przyjaźni drzemie moc.
Budujmy zamiast burzyć, dobro siłę wielką ma. I każdy cząstkę tej krainie niech od siebie da. W tej szkole miejsce znajdzie każdy z nas. Tu każdy ma swój dom, nadchodzi zaufania czas. Zasada tylko jedna, uwierz w nią. O innych musisz dbać, oni wciąż z tobą są.
No dobra! Jeśli przestaniecie wreszcie śpiewać, Smolder zostanie! Juhu!
Jeśli smok zostać, jak zostać?
Wiem, że podmieńcy będą z ciebie dumni, Ocelko.
To twoje miejsce. A, pokażesz mi te schody, o których mówiłaś?
Tak!
Co? Twoje miejsce jest w domu. Co mnie obchodzi, że masz przyjaciół?
Proszę cię, dziadku.
No już niech będzie. Przestań tak robić.
Dobry ze mnie pedagog szkolny, he?
Tak! Pisanie regulaminu to była super frajda. Zaraz się biorę za układanie planów lekcji. <clears throat> Ale y, z pomocą przyjaciółek.
No jasne.
Gdy cierpisz, bo w samotności tkwisz, to znak, że czas jest zmian.
Kiedyś więc jeden sposób był, by zmienić rzeczy stan.
Tam szkoła jest daleko gdzieś, co przyjaźni uczy, lecz jeśli mieszkasz tu, to szkoda słów.
Marzenia idą precz.
Lecz teraz wreszcie całe szczęście tu alternatywę masz.
Nie szkoła, lecz uczelnia, bo to uniwersytet jest nasz. W uczelni tej ciesz się i śmiej, już nie musisz gnać na prowincję.
Nauczysz się wszystkiego tu i dyplom masz w gratisie.
Tak jest, przyjaciele, dobrze słyszeliście.
To jest jedyny uniwersytet przyjaźni na świecie!
I każdy graf nam mówi, że uczelni wad jest brak.
To kilka liczb coś mówi mi, że jest tu coś nie tak.
Nawet przyzna drugiej szkoły dyrektorka ta,
Że przyszła tu radośnie tak, bo sympatię swą też dla nas ma.
nas ma.
Co? Wcale nie!
Doprawdy bardzo miło nam, że wspomóc zechcesz nas.
Przyjaźni specjalistka przyszła, roztaczając blask.
Jesteśmy zaszczyceni! Przyjaźni duch panuje tu, tak tu! Wiedzę wam przekażemy. Dwa razy szybciej uczysz się i to ci tutaj zagwarantujemy.
Jak można nauczyć się przyjaźni dwa razy szybciej?
Nasze kursy są tak przyspieszone, że prowadzenie ich dłużej byłoby zbrodnią.
Materiał przeglądany jest przez każdy ważny urząd nasz.
Koncesję zaraz otrzymamy już na dniach, czy wiarę dasz? W uczelni tu spełnienie snu i nawet ona potwierdzi ten stan. Najlepsze to ze wszystkich miejsc, gdzie dyplom piękny ci dam.
Tak jest, przyjaciele, niech nas usłyszą! No, która uczelnia jest najlepsza?
To najlepsze z wszystkich miejsc, gdzie dyplom możesz mieć.
Yeah!
Cóż, w obu tych miejscach jest wiele dobrych rzeczy. Rozumiem, dlaczego trudno ci się zdecydować. Twe serce rozdzielone w dwóch, nie możesz miejscach żyć. Czy wzgórza, czy podwodny morski świat.
Na szczęście ty masz tutaj nas i powiem, co tu kryć, że pomagamy innym już od lat. To miejsce dobrze znasz, to harmonii wzgórza są. To twój dom, tu płynie wolno czas. I słońce oświetla miliony liści. Zieleń łąk, kwiatu pąk, tyle pięknych tras. Już wiesz, że tu chcesz mieszkać, nie mów nie. Myśli zbierz i powiedz to. Nutka ta w sercu gra, kto tu żyje ma pewność, że to jest dom.
A wiesz co? Ja znam miejsce, które jest fajniejsze i zabawniejsze i takie bardziej dla ciebie. No chodź, wiesz, o czym mówię. Sequestria, twój dom pośród fal, oto on. To jest fakt, właśnie tak, tu się mieszkać chce. Pływasz cały dzień, znajdziesz cień wśród alg, w górę hop jak ptak, więc posłuchaj mnie. Morski prąd wypływa stąd, a obok mądry Płynie żółw, więc zostaw ląd, to byłby błąd. I zawsze mieszkaj tylko tu.
Gniazda chcesz, to zbudujesz tutaj je.
Tu wolisz być, to Sequestria.
Widok ze snu, aż brak mi czasem słów. I orły pod niebem,
I podwodne szkółki,
ich szpony tak wielkie.
Można pływać w kółko.
Są gwiazdy w każdą noc.
Gwiazdy od co?
Łąka, słońce,
plaża, uważaj, Sequestria!
Wzgórza harmonii!
Sequestria!
Wzgórza harmonii! Koniec, wygrała złość, już nie chcę z tobą gadać, dość.
Na pewno nie chcesz jechać w środku?
Na bank.
I nie wycofujesz się? Gdy będziemy spać w tym przytulnym wozie, może być ciasnawo.
Trixie, po drodze jest sporo pensjonatów, gdzie możemy się zatrzymać. Nie przejmuj się tym. Nie zamierzam się wycofać z największej i najwspanialszej wyprawy wzmacniającej więź między kucykami.
Wiesz, kiedy tak o tym mówisz, jestem mega podekscytowana.
Ja też. Gdybyśmy były takie jak Twilight i reszta, to pewnie byśmy o tym zaśpiewały.
To jest droga do przyjaźni. Choć mamy niewielki tak wóz.
To lepsze niż chodzenie, nie?
Ja przecież idę.
Wyprawa nam pomaga, żeby lepiej poznać się.
Od razu są efekty, bo śpiewamy to my dwie.
To jest droga do przyjaźni. Ty i ja, ja i ty, świetny team. Przyjaźni siła jest wielka, doskonale wiesz.
Chętnie się zamienię na wozy, jeśli chcesz.
Co? Co on powiedział?
Nic takiego.
Co za ścisk, już nam miejsca brak. Musimy działać razem, to wyraźny znak.
Super się z tobą podróżuje, kumpelo.
Z tobą też, kumpelo.
To jest droga do przyjaźni.
Właśnie tak.
Na własne życzenie to masz. Gdy się kłócisz, to wyprawa miewa przebieg zły. Lecz nas to nie dotyczy, mamy szczęście ja i ty. To jest droga do przyjaźni. To najlepsza z możliwych jest dróg.
Fałszujesz znów?
Czy lato, zima, wiosna, jesień, przyjaźnimy się. Przez wiele jeszcze długich lat wędrować z tobą chcę.
Co najmniej dziewięć.
Co za ścisk, już nam miejsca brak.
To zupełnie jak wyścig w parach, gdzie trzeba współpracować, by wygrać.
To pewnie znak.
Albo jak film, w którym główne bohaterki nie mogą się od siebie oddalić, bo mają kajdanki.
Przyjaźni znak.
Tak. Ach, ja rozumiem.
Wybieram śpiew. La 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 la. Nie obca była mowa nam i miłość do śpiewu. Słychać nieraz też było żart i dużo było śmiechu. Lecz wybuchł raz ogromny spór, gdzie padło wiele słów. Górę wziął płomienny gniew, uderzył nam do głów. I ogień nas pochłonął, chleb przypalając znów.
My mamy problemy z pieczywem, fakt. Gdzie to ja? A, no tak.
Więc wioskę całą nam zniszczyło, fatalny to był dzień. Wyszło więc, że przez słowa złe naród nasz zapadł cień. Zakaz rozmów padło nagle, na zmiany przyszedł czas. Prosto do rzeki ciszy, więc wszedł każdy z nas. Nasz gniew studziła woda i znów się chciało żyć. Lecz milczenie co dnia tak nudne potrafi być.
Poważnie, nie da się długo wytrzymać grając tylko w sudoku.
Bo tęcza nie zjawi się, gdy nie spadnie wcześniej deszcz i nawet piękne jabłko robak zje. Z radości nie rezygnuj, po co masz się na zapas bać? Oto lekcja, która nam też przyda się. Długo tkwiłam w cichym świecie, głosy w głowie grały mi. Upadek zwykły wszystko zmienił, to był koniec cichych dni. Uleczył napar z kwiatów głos, na problem prosta rada. Przez lata w ciszy żyłam i zaczęłam nagle gadać. Nie chcieli słuchać moich słów, ignorowali krzyk. Nie chcieli sztuk i trudnych mów, piosenek nie chciał nikt. Stworzyłam im też operę o gościu, który maskę miał. I zakochał się w śpiewaczce i nie lubił pokazywać twarzy, chociaż lubił grać na organach. Do tego był zazdrosny, bo śpiewaczka wolała innego, więc porwał ją i woził gondolą. No błagam cię, kto nie lubi musicalu, no weź! Wezwano zaraz potem mnie i wybór dano mi. Mogę zostać w ciszy tu lub z głosem w dziczy żyć. Ruszyłam więc bez stopy swej, no cóż to ciężar był. Mieszkałam sobie miło tu i nagle wpadasz ty. Dajcie głośniej, chłopaki! Bo tęcza nie zjawi się, gdy nie spadnie wcześniej deszcz. Nie będzie światła bez płomienia, nie. Z radości nie rezygnuj, po co masz się na zapas bać? Mojej wiosce lekcja też ta przyda się. Starałam się ich przekonać, lęk przed bólem ich pokonał, a czasem starczy zwykły Czasem pozwól, by cię zmoczył deszcz.
Spike! Od dziś będę cię uczyć, jak to jest być smokiem. Słuchaj uważnie, chłopcze, bo ja nie zamierzam się powtarzać.
Spójrz na ten zamek, to twój dom.
Odlotowy, prawda?
Miejsce nie dla smoka to.
Eee, serio?
Spójrz na tę ścianę mądrych ksiąg.
Dopiero je poukładałem!
To miejsce to dla ciebie zło.
Wierz mi, ja wiem, co z tym zrobić. Te wszystkie urocze, kucykowe rzeczy, których tu pełno, trzeba się ich pozbyć w pierwszej kolejności.
Jamy to nie przypomina, coś za miękko jest. Eleganckie szaty idą precz. Zabierz to ze stołu, czy to złoto? Masz ten gest. Lecz wszystko to nie nasza smoków rzecz. Miejsce to swój urok ma, lecz smoka mdli już słodycz ta. Pora zedrzeć cukier z pięknych ścian. Rozpuścił cię ten łatwy byt, kucyków blisko żyjesz zbyt. Być smokiem tu to kiepski plan.
Dobra robota, chłopcze, ale to dopiero początek.
Każdy smok ci powie, trzeba mieć swobodny chód. Patrz, już ci mówię co i jak. Chcesz utrzymać fason, zostaw wszystkie śmieci tu, bo smok się właśnie nosi tak.
Wyrzuć to, to też. O, to jest ładne.
Pełuski słabe, szkoda słów. Poduszki wywal, masz być zdrów. Miły sen, ale smoczy gen już krzyczy nie. Każdy smok ma wolny być. Po co chcesz te zęby myć, jak kamień na swych kłach mieć chcę? No jak? Miejsce to swój urok ma, lecz smoka mdli już słodycz ta. Śmieci pozbądź się z tych czterech ścian.
Jak mam to zrobić?
Pozbieraj wszystko, oddaj mnie. Wtedy już uwolnisz się. Być smokiem tu to kiepski plan.
Ha! Masz rację! Już się lepiej czuję!
Widzisz? A nie mówiłem? Masz fart, że cię znalazłem. No już, przynieś mi więcej.
Nie ma sprawy! Przyniosę ci wszystkie urocze, kucykowe przedmioty, które mam. Tato.
Świetnie! Zasuwaj, synu. Bo być smokiem tu to świetny plan. <laughs>